A jako ostatni na dzisiejszym przeglądzie wystąpi Damian Turijew z zespołu szkół w Przemkowie. Damian zaśpiewa piosenkę pod tytułem Aleja Gwiazd. Opiekunem jest pani Jolanta Trygar.
Jabłko i grzech, tak musi być, wojna i śmiech, zaraz po nich zieleń i brąz, płomień i dym, żebrak i król w koronie. Słońce i grad, po nocy dzień, światło i mrok, ramię w ramię, szampan i kat, po życiu sen i nic ci już nie ostanie. Daj mi dłoń, tak daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulica słońc. Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. I potem tak, luz, potem blues, ping, potem pong, zawsze razem zachód i wschód, wiatr oraz mróz, anioł i stróż idą w parze. Jabłko i grzech, tak musi być, wojna i śmiech, zaraz po nich zieleń i brąz, płomień i dym, żebrak i król w koronie. Daj mi dłoń, tak Daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulica słońc. Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam.
Państwo, nie wiem, czy zmagania, które dokonywały się piętro wyżej i gorące dyskusje jurorów nie były jeszcze bardziej intensywne niż to, co działo się wcześniej na scenie. Chciałem podkreślić ja, ale chcieli to także podkreślić panowie. Poziom naprawdę był bardzo, bardzo wysoki. Wyróżnienie w tej kategorii wyśpiewali sobie Matylda Cinar i Rafał Dąbrowa. Zapraszamy na scenę. Matylda tak nie urosła szybciutko, to po prostu zastępstwo. Miejsce trzecie. Danusia Leonhard. Zapraszam teraz Paulinę Hajdun i Hannę Markiewicz. The winner is Monika Wilczyńska. Paulę Kubań i Rafała Lendę.
Miejsce trzecie w kategorii szkół gimnazjalnych decyzją jury przypadło Małgorzacie Cybulskiej. Miejsce drugie na tej scenie wyśpiewała sobie Patrycja Kamola. Zbyt wielu piosenek rockowych może tu nie było, ale takiej atmosfery dostarczylibyście nam Państwo trochę, a zwłaszcza tym wszystkim młodym wykonawcom, którzy tutaj są honorowani. I podobnie jak poprzednio, w kategorii szkół gimnazjalnych The Winner is, czyli pierwsze miejsce zdobyła Daria Fibik. Przechodzimy do najstarszych spośród wykonawców, czyli do osób reprezentujących szkoły ponadgimnazjalne. Cztery dyplomy, bo jeden to wyróżnienie, a potem po jednym miejscu. Już uchyliłem Państwu rąbka tajemnicy. Zdaniem jurorów na wyróżnienie zasłużyła Lucyna Liszewska. I miejsca. Miejsce trzecie w ósmym regionalnym przeglądzie piosenki Rozspiewane Nutki wyśpiewała Klaudia Kudlińska. No właśnie, może jeszcze odrobina braw. W imieniu Klaudii dziękuję za te brawa. Miejsce drugie, coraz wyżej, Maja Grześkowiak. No i wreszcie miejsce pierwsze w ósmym regionalnym przeglądzie piosenki Rozspiewane Nutki w kategorii szkół ponadgimnazjalnych w Chojnowie 16 maja 2010 roku, który odbył się w Miejskim Ośrodku Kultury, Sportu i Rekreacji w Chojnowie. Wiecie Państwo, to widać? Nie, tak chyba nie widać. Dawid Pirus.